Cześć wszystkim, z tej strony MocnyBrowarek, czyli ja w obowiązkowym na każdym gamingowym kanale YouTube w historii tej platformy filmie o tytule 10 najlepszych gier danego roku. Oczywiście, moi stali widzowie znają moje zasady takiej topki, różni się ona od innych tym, że ja nie oceniam 10 najlepszych gier, jakie pokazały się, wyszły, zostały wydane w danym roku, a oceniam 10 najlepszych gier, jakie ja ukończyłem i zrecenzowałem w danym roku. Niezależnie od platformy, mogła być to gra na PlayStation 5, PlayStation 4, 3, 2, 1, Super Nintendo, Mega Drive, PC, Amiga czy cokolwiek. Ważne, że jest to jedna z najlepszych gier, jakie danego roku ograłem, zrecenzowałem, podzieliłem się nią z wami. Kiedyś miałem jeszcze inne zasady, takie jak tylko jedna gra z serii, ale postanowiłem się nie wydurniać i ją zlikwidować. Liczy się tylko ta jedna zasada, tak więc zapraszam. Re-Volt ma już na karku 22 lata i tak jak bawił mnie za czasów swej młodości, tak samo bawi dzisiaj. Zmieniłem jedynie platformę z PC-ta na Dreamcasta. Nie wiem, czy muszę się tutaj zbytnio rozgadywać, jako iż ogromny fandom tej gry, to, że jest ona nieoficjalnie wspierana po dziś dzień, a nawet wciąż gra się w nią online, są najlepszymi dowodami na jej ogromną grywalność. Realistyczne zachowanie naszych zdalnie sterowanych samochodzików, spory arsenał, niezła inteligencja komputerowych wrogów, fantastyczne trasy, po których przyjdzie nam się ścigać, świetna muzyka, po dziś dzień znośna, kolorowa grafika i naprawdę dobry edytor własnych map. To wszystko sprawia, że każdy fan kart racerów powinien w Re-Volt z miejsca się zakochać. Jedyną przeszkodą może być ciężki do opanowania model jazdy tymi leciutkimi samochodzikami, ale przy odrobinie prób i błędów oraz znalezieniu swego faworyta prędko zaczniemy wygrywać kolejne mistrzostwa. Child of Light jest piękną i bardzo grywalną, chociaż być może nieco za łatwą przygodą dla każdego, a zwłaszcza młodszych fanów RPG. Ciekawa fabuła, fajne mechaniki, zagadki oraz postaci, a przede wszystkim niesamowita oprawa audiowizualna czyni zeń pozycję wartą doświadczenia. Muszę tutaj zwrócić uwagę, zwłaszcza na to, jak pewne zawirowania fabularne potrafią zaskoczyć odbiorcę oraz na udany rozwój głównej bohaterki, która z rozpuszczonego bachora zmienia się w swego rodzaju opiekunkę dla reszty drużyny. Pisane wierszem dialogi powinny również przypaść do gustu niejednemu odbiorcy.
Medal of Honor Pacific Assault jest nie tylko zwyczajnie świetną grą wojenną, shooterem FPS, ale też jedną z najlepszych, a przynajmniej najbardziej unikatowych części tej wspaniałej serii. Stawia ona bardziej niż jakakolwiek inna na realizm, ale tylko pod pewnymi aspektami. Tak by nie odrzucać osób, które preferują prostsze prucie do oponentów. Gra ta bardzo dobrze oddaje ciężar oraz odrzut poszczególnych rodzajów broni. Zmusza do ostrożnego celowania oraz ostrzału seriami, co w połączeniu z agresywną sztuczną inteligencją Japońców niejednokrotnie zapewni odpowiedni zastrzyk adrenaliny. Poziomy takie jak obrona Pearl Harbor, walka o lotnisko Henderson czy podniebne starcia za sterami bombowca SBD zapadną w pamięć, a sposób, w jaki gra ta buduje więzy braterstwa z naszymi kompanami, nie został pobity po dziś dzień. W Szturm na Pacyfik nie gra się solo. Jesteśmy częścią oddziału, na którym zawsze można polegać. Ponadto nasz zmysł słuchu zostanie odpowiednio wypieszczony jedną z najlepszych ścieżek dźwiękowych w historii medium. Drakan jest grą, o której niefortunnie niezbyt się już pamięta. Na szkoda, jako iż zestarzała się godnie i pozostaje bardzo wciągającą przygodą w świecie fantasy. Jej przestronne poziomy, liczne podziemia oraz sekrety dostarczą wiele godzin przedniej zabawy. System walki, pomimo iż nieco antyczny i sztywny, wciąż zapewnia dostateczną ilość frajdy, a walki na grzbiecie smoka są, no, bardzo okej. Swoją drogą muszę tu podkreślić, jak fajnymi postaciami są Ryn oraz Arok. Ich sprzeczki oraz docinki powinny przywołać uśmiech na niejedno lico. Ja bardzo cenię sobie również samą konstrukcję tego świata. To, jak odpowiednia eksploracja zapewnia nam zwyczajnie lepsze środki do eliminacji wrogów. Powiem tak, Drakan jest kolejną grą, która po dziś dzień wspiera wierna grupa fanów, wydając kolejne łatki umożliwiające zabawę na nowych sprzętach oraz innego rodzaju mody. Jest tak dlatego, że dzisiaj zwyczajnie takich gier przygodowych się już nie robi. I dla samego tego warto wytrzymać początkową toporność oraz grę tę ukończyć. Najnowsza gra Supergiant Games, czyli po prostu Hades, wciągnął mnie tak bardzo, że praktycznie nie odpalałem kompa w innym celu niż odblokowanie właściwego zakończenia tej gry. Jeśli ktoś nie grał, a jedynie widział gameplay, może się zastanawiać, na czym polega fenomen tego tytułu, bo wprawdzie wygląda i brzmi fajnie, ale wiele gier może się pochwalić dobrą oprawą audiowizualną. Otóż mym najbliższym porównaniem do Hadesa mogą być Soulsy. Gra ta bowiem może pochwalić się rzadko spotykaną głębią mechanik, które z początku mogą nas nawet lekko przytłoczyć. Ale jak tylko ogarniemy co i jak, dodamy gazu do dechy i będziemy pruć przez krainę umarłych raz po raz, zatrzymując się jedynie na wybranie kolejnego power-upa. Niezwykła dynamika tej gry jest wręcz uzależniająca. Tak, że jak tylko się rozpędzimy, to nie chcemy się już zatrzymać. Ale jakimś cudem zapamiętamy wszelkie postaci poboczne. Poznamy niezłą fabułę i polubimy naszego piekielnego księcia na tyle, by do gry tej wracać i wracać. Nawet po odblokowaniu prawdziwego zakończenia. No, pod warunkiem, że nie odrzucają nas nieco trudniejsze tytuły, bowiem przez pierwsze godziny Hades do takich zdecydowanie się zalicza. Myśląc o tym, na które by tu miejsce dopasować Gorki 17, długo zastanawiałem się, czy to aby nie nostalgia jest głównym decydującym czynnikiem. Ale nie. A przynajmniej mam taką nadzieję. Gra ta bowiem naprawdę potrafi zalać odbiorcę falą mrocznego klimatu, zaciekawić interesującą fabułą i zwyczajnie sprawić, by ten chciał wiedzieć więcej o tym, co tak właściwie się stało, skąd te wszystkie potwory, czego chcą od nas Ruscy i tak dalej. Udany system walki turowej w połączeniu z na początku ograniczonymi surowcami również wciąga jak jasna cholera. A do tego możemy doliczyć niezłe zagadki, wciąż ładną grafikę i przede wszystkim fantastyczną muzykę. No, po prostu nie obraziłbym się, gdyby twórcy jakiegoś nowego horroru, nawet Residenta, załatwili sobie prawa do ścieżki dźwiękowej z Gorki 17 i wrzucili ją do swojej gry bez żadnych modyfikacji. Jest tak dobra. Chętnie wrzuciłbym tę grę nawet wyżej na listę, ale niestety szybko robi się zbyt prosta i sprawia wrażenie nieukończonej. Niemniej jednak tytuł ten powinien być godny poświęcenia mu czasu, nie tylko przez fanów turowych RPGów. Ja uwielbiam Nocturne. Bez cienia przesady. Gra ta okazała się dla mnie największym pozytywnym zaskoczeniem tego roku. Jestem wręcz zły na to, że nigdy nie pojawiła się jej kontynuacja. Chcę więcej przygód nieznajomego, więcej tego mrocznego świata. Chcę bardziej satysfakcjonującego zakończenia niż cliffhanger zapowiadający część drugą. Chcę więcej Nocturne. Dobra, gra ta ma swoje wady, takie jak sterowanie, czy to, że na nowych sprzętach ciężko ją odpalić. A i tak crashuje się bardziej od przeciętnego Slam Dunku.
Ale Zeus olimpijski mi świadkiem, ta gra ma duszę. Na każdym kroku widać, ile serca włożyli w nią jej twórcy, jakimi fanami klasycznego, gotyckiego horroru byli, bo bardzo przełożyło się to na efekt końcowy. Gra ta utrzymuje formułę serialu, gdzie każdy odcinek to osobna przygoda. Pierwsza dzieje się w niemieckiej wiosce i zamku podczas wojny domowej wampirów. Dalej będziemy mieć do czynienia z zombiakami dziesiątkującymi zaplutą wiochę gdzieś w Ameryce, gdzie na dokładkę pojawi się kuzyn Cthulhu. Potem rozprawimy się z nieumarłą armią Ala Capone, po to, by na koniec poratować kolegę z organizacji, któremu urlop przerwała wiedźma, przyzywająca demony i wskrzeszająca umarłych. No, po prostu tak wciągających horrorów z tak charyzmatycznymi postaciami szukać ze świecą w ręku. Zanim przejdę do trzech najlepszych gier, jakie ograłem w 2021, no to kilka, które również były świetne, ale no niestety troszeczkę im zabrakło, by załapać się na oficjalne miejsce na liście. Hedon był dla mnie kolejną pozytywną niespodzianką tego roku. Tym bardziej, że wszyscy ci, którzy zawczasu zakupili część pierwszą, otrzymali drugi epizod gratis. Gra ta dobrze łączy ze sobą to, co najlepsze w oldschoolowych, dynamicznych i brutalnych strzelankach, ze sporym naciskiem na eksplorację oraz zagadki a la Heretic oraz Hexen. Tylko nie tak brutalnie upierdliwymi, jak w drugim z nich. Świetna gierka, ciekawe uniwersum, polecam. Berserk na PlayStation 2 nie jest super zaawansowaną grą. Nie oferuje dziesiątków kombosów, otwartych map, zadań pobocznych, ciekawych zagadek i tym podobnych. Berserk na PlayStation 2 oferuje dość niewiele, ale zwłaszcza dla fanów marki będzie to wystarczające, by spędzić z nim te kilka godzin. Bowiem tym, co gra ta oferuje, jest niezwykle brutalna, widowiskowa i satysfakcjonująca walka, podczas której kawały siekanych wrogów latają w każdym kierunku, a posoka wylewa się na głównego bohatera niczym deszcz podczas silnego, morskiego sztormu. Najlepszymi będą naturalnie walki z bossami, ale to nie wszystko. Kolejne cutscenki wiernie przenoszą na ekran telewizora zawartość mangi, a uwagę przyłożono nawet do tego, w jaki sposób nasz bohater trzyma swój gigantyczny, ciężki i tępy miecz, w zależności od tego, jak rozwinęliśmy jego krzepę. Wszystko to oprawione jest w cudowną ścieżkę dźwiękową. Resident Evil Remake jest świetny. Chciałem go nawet wrzucić na bardziej prawilne miejsce mojej listy. No ale nie dość, iż jest to po prostu kolejny świetny, klasyczny Resident, to w dodatku remake. Ile można?
Rogue Galaxy to piękna, oprawiona w świetny soundtrack i pod pewnymi względami wyprzedzająca swe czasy przygoda, po którą po dziś dzień łatwo sięgnąć za sprawą PSN. Nie jest to kolejny stereotypowy JRPG, w którym główny bohater, koniecznie nastolatek, jest wybrańcem ratującym świat. Jest to gra o piratach. I tak się składa, że poszukują oni tego samego skarbu, co pewna bardzo bogata i wpływowa korporacja. Fabuła jest dobra, ale ważniejszym będzie cała otoczka, humor, postaci, dialogi, liczne cutscenki. Oczywiście przez większość czasu plądrować będziemy kolejne lochy, świątynie i tym podobne. Ale tak się fortunnie składa, że to wszystko jest na tyle fajnie zrobione, by nas nie męczyć. Powiem więcej, walka w czasie rzeczywistym jest bardzo dynamiczna i przyjemna. Przynajmniej z początku. Później większość starć da się wygrać jednym potężniejszym zaklęciem na dzień dobry. Ale to i tak nie wszystko. Mamy tu bowiem minigrę polegającą na zbieraniu stworków, które możemy następnie karmić, ulepszać i walczyć za ich pomocą z innymi stworkami. Po to, by ewentualnie zostać mistrzem Pokémon na arenie Pokémon. Czy jak to się tutaj zwie. No dobra, to jedno totalnie mnie nie obchodzi. Ale i bez tego Rogue Galaxy jest ogromną, wciągającą, przyjemną gierką, którą bez wahania polecam. W tym roku ograłem zdecydowanie za dużo świetnych gier. Dlatego też postanowiłem nieco oszukać, wciskając kilka gier na miejsce drugie. Dlaczego tak, a nie inaczej? Ponieważ uważam, że żadna z nich nie zasługuje na mniejsze niż drugie, ale jednocześnie numer jeden może być, no cóż, tylko jeden. Zapraszam. Final Fantasy IX jest nie tylko jedną z mych ulubionych odsłon tej wspaniałej serii. To zwyczajnie jeden z najlepszych przedstawicieli gatunku JRPG. Jest to też jeden z najbardziej sztampowych jego przedstawicieli, ale było to zaplanowane i w tym wypadku stanowi zaletę. Powiedziałbym, że największą zaletą tej gry jest świetnie poprowadzona narracja. Dosłownie nieustannie coś się dzieje. Zawsze mamy jakiś cel, regularnie dostarczane są nam nowe informacje, oglądamy kolejne cutscenki, poznajemy postaci, a te są naprawdę fajnie rozpisane. Również za sprawą tego, że grze tej nie brakuje humoru. W sumie to ciężko mi się do czegokolwiek przyczepić. Jasne, iż pewne części są pod tym względem lepsze, ale ogólnie rzecz biorąc, to właśnie dziewiątkę polecałbym jako pierwszego lub jednego z pierwszych JRPG-ów dla osoby niezaznajomionej z gatunkiem. Mechaniki nie są skomplikowane, ale wystarczająco głębokie i ciekawe. Eksploracja w fajny sposób buduje iluzję otwartości świata, podczas gdy gra jest tak naprawdę bardzo liniowa. Po prostu wszystko tu do siebie pasuje, jest przyjazne dla odbiorcy, a przede wszystkim ciekawe. Zachęcam do obejrzenia mojej recenzji, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście.
Original War mogę dumnie nazwać jedną z najlepszych gier, w jakie kiedykolwiek grałem. O jej geniuszu może świadczyć to, iż w ogromnym stopniu stawia ona na fabułę oraz barwne dialogi. Ale ja i wiele znanych mi osób od chwili premiery ukończyliśmy ją wiele razy, a na pewno jeszcze do niej powrócimy. Jest tak po części dlatego, że gra ta posiada gigantyczny potencjał na kolejne podejścia, bowiem nawet śmierć jednej postaci może wpłynąć na dalsze wydarzenia. Nasi żołnierze, w odróżnieniu od każdego innego RTS-a, mogą zginąć na stałe, ale nawet to, jak szybko wykonamy jedną misję, może mieć wpływ na kolejne. Gra ta oferuje bardzo zaawansowane mechaniki, ale jednocześnie bardzo dobrze nas ich uczy, tak by osoba, która zasiada do niej po raz pierwszy w życiu, mogła ogarnąć co i jak. Chociaż nie oszukujmy się, Original War nie jest łatwą grą, więc powodzenia! A warto, bowiem fabuła tej gry jest tak cholernie dobra. Jest wręcz nieco jak interaktywna książka, w której to my mamy wpływ na rozwój wydarzeń. W sumie to nawet bazuje ona na naprawdę dobrej powieści. Jeśli nie graliście, to zachęcam bardzo gorąco do nadrobienia mej recenzji i na jej podstawie podjęcia decyzji, czy to coś dla was. Fallout 1 czy 2? Oto jest pytanie. Osobiście pod wieloma względami preferuję jedynkę, ale nie da się ukryć tego, że dwójka jest zwyczajnie pod każdym względem większa i lepsza. To wręcz doskonały przedstawiciel gatunku i po dziś dzień powinien stanowić przykład dla każdego, kto chciałby stworzyć własnego RPGa. Gra ta posiada jedne z najlepszych zadań pobocznych, jakie kiedykolwiek widziałem w jakiejkolwiek grze. Niezwykle rozbudowane opcje dialogowe, ciekawy świat, czy w końcu pozostawia odbiorcy wiele swobody w podejściu do stawianych przed nim przeciwności. Jasne, że fabuła mogłaby być znacznie lepsza, ale w tym wypadku to nie cel podróży jest ważny, a sama ku niemu wędrówka i wszystko, co się z nią wiąże. Jednocześnie jakimś cudem twórcy tej gry byli w stanie uniknąć łatwego do popełnienia błędu polegającego na tym, że gracz łatwo może zapomnieć i zignorować wątek główny. A to wbrew pozorom naprawdę nie jest łatwym problemem do rozwiązania. Fallout 2 utrzymuje mroczny, przygnębiający wręcz klimat jedynki, ale jednocześnie wzbogaca go o solidną dawkę humoru oraz przede wszystkim nadzieję na to, że świat przedstawiony wróci kiedyś do normalności. Wśród napromieniowanych zgliszczy po dawnym świecie natrafiamy na osady wskazujące na postępującą odbudowę oraz odkrywamy, iż to już nie mutanci stanowią największe zagrożenie dla ludzkości, lecz właśnie strażnicy Starego Ładu. Wspaniały RPG. Ciężko by wręcz o jakiegoś lepszego.
Gdy zabrałem się tego roku za Fallout New Vegas, założyłem sobie, iż przejdę tę grę w maks 2 tygodnie i pyknę szybko reckę kolejnego Fallouta. Zapomniałem najwyraźniej, jak wciągające potrafi być to arcydzieło, bo od chwili, w której wystartowałem ostatnie podejście do samego końca, Steam naliczył grubo ponad setkę godzin, a i tak musiałem się zmusić do odejścia od tej gry przed zrobieniem wszystkiego, co chciałem. New Vegas to Fallout 2, ale jeszcze lepszy, z jeszcze ciekawszym światem, większą ilością fenomenalnych zadań, postaci, wątków, jeszcze głębszą imersją. Gier takich jak ta jest w mojej opinii naprawdę bardzo niewiele. Jedna z nich to Vampire Masquerade Bloodlines, ale to tak na marginesie. New Vegas to w mojej opinii jedno z największych osiągnięć Obsidianu, którzy i tak należą do ścisłej czołówki najlepszych twórców gier RPG w branży. Gra ta posiada tak dobre zadania poboczne, że nie jeden mniejszy przedstawiciel tego gatunku mógłby wykorzystać je jako wątek główny. Wartym zaznaczenia jest też to, że gra stawia przed graczem realne wybory wpływające na świat przedstawiony, a jednocześnie, co jest swego rodzaju znakiem rozpoznawczym tej firmy, przeważnie żaden z nich nie jest tak właściwie dobry ani zły. Ponadto sama rozgrywka, na którą składa się eksploracja, zbieractwo i walka, są tak wciągające, że niemal uzależniające. No i jako wisienkę na torcie otrzymujemy solidną dawkę często czarnego humoru. Nie bez powodu New Vegas jest kochany zarówno przez starych fanów serii, towarzyszących jej od pierwszej odsłony, jak i przez nowych, którzy wkroczyli na pokład okrętu zwanego Falloutem dopiero przy okazji odsłon z cyferką 3 lub 4 w tytule. Jest to gra na wiele godzin zabawy oraz wielokrotne podejścia od zera, a jednocześnie unika czegoś, co jest znakiem rozpoznawczym gier z otwartym światem ostatnich lat, czyli monotonii powodowanej robieniem nieustannie tego samego. Zaryzykowałbym powiedzeniem, że jeśli uważasz się za gracza, to New Vegas jest pozycją obowiązkową na twej liście i szkodzisz sam sobie poprzez odkładanie jej na później. Jeśli jeszcze nie ograłeś, ma się znaczyć.
I w tym roku to tyle. Jeszcze nie zdecydowałem, czy w przyszłym również mam zamiar uderzać się raczej w te świetne gierki, bo no nie oszukuję się, lubię grać w świetne gierki, czy może przypomnieć wam o jakichś tam średniakach i skupić się bardziej na nich. A może też brać jakieś gierki na chybił trafił z tych wszystkich moich półeczek. No, może zaproponujcie coś w komentarzach, ja jestem zawsze otwarty na propozycje. W każdym razie to tyle jak na rok 2001. Szczęśliwego nowego roku i cześć!